Szanowni, mili widzowie, dzisiaj jesteśmy w Katowicach przy ulicy Sądowej. Tutaj jest dworzec autobusowy. Trwa przebudowa katowickiego węzła kolejowego. Jest tutaj dużo maszyn, są koparki. Proszę zobaczyć, sporo sprzętu. Dzieje się tutaj bardzo dużo. Tutaj na przykład, mili Państwo, pracuje wiertnica, który robi, która robi odwierty na głębokość szesnastu metrów i potem ten odwiert jest zalewany betonem. Ruch na tej budowie jest duży, widzą Państwo, nie ma tutaj przestojów. Wszystko działa. Właśnie z gruszki jest lany beton. Prawdopodobnie do tej, do tego odwiertu, który zrobiła przed chwilą wiertnica. Także jest to potężna, poważna inwestycja. Będziemy obserwować, proszę Państwa, jak tok robót będzie, będzie postępował. Przy takim tempie pracy wygląda na to, że wszystko idzie zgodnie z planem. Mam nadzieję, że materiał troszkę Państwa zainteresował i jak zwykle serdecznie zapraszam do oglądania kanału Patataj.